Hej, tutaj Zuzia.
Call me Bucky, lucky that I'm innocent. Uh, if I didn't have no morals, I'd be menacing. Uh, how about rapping conscious but he ignorant? Uh,
Ten pokój miał naprawdę wiele oblicz. Niestety zazwyczaj był po prostu do przechowywania głupot, gadżetów, naszych rzeczy. Później chcieliśmy zrobić z tego taki pokój do pracy, a la studio, miało być miejsce do montowania, miejsce do robienia zdjęć. Ale życie potoczyło się tak, że jestem w ciąży, musimy zrobić pokój dla dziecka, a sami przenieść sypialnię do tego właśnie miejsca. Ten remont trwał bardzo długo. Niestety musiał zniknąć niebieski narożnik, który bardzo lubiłam, ale nie mamy na niego miejsca. Stwierdziliśmy, że zrobimy tą sypialnię od podstaw, zmieniliśmy prąd, umiejscowienie gniazdek, kolor ścian, wszystko. Zapraszam na film. Wybraliśmy kolor ścian, ale to był dopiero początek przygody. Mimo wszystko zmiana umiejscowienia gniazdek była bardzo potrzebna. Później szlifowanie, malowanie sufitu, malowanie ścian kilka razy, zerwanie starych listew, starego karnisza. Cyprian wszystko pomalował sam, walczył naprawdę wiele godzin, aby było ładnie. Po kilku dniach doprowadziliśmy ten pokój do takiego stanu, że mogliśmy przenosić łóżko. Łóżko na swoim miejscu, ale jeszcze wprowadziliśmy kilka zmian. Po pierwsze kupiliśmy panele tapicerowane za dosłownie osiemdziesiąt złotych i Cyprian je przykręcił do bezgłowia, do takiej półki, która jest na magnes i nie bójcie się, nie spada, jest przetestowana. Powiem wam tylko, że to zmieniło nasze życie i naprawdę bardzo, bardzo byliśmy zadowoleni. No i patrzcie, jaki piękny kolor. <laughs> Kolejna rzecz, może mniej widoczna, zmieniliśmy materac, powiększyliśmy łóżko. Dosłownie Cyprian dociął sklejkę, przykręcił i teraz już nie mamy sto sześćdziesiąt centymetrów, tylko sto osiemdziesiąt centymetrów szerokości materaca.
A teraz najlepsza rzecz w naszej sypialni, czyli projektor. Codziennie robimy sobie seanse filmowe, oglądamy filmy wieczorem w łóżku. Przy wywierceniu dziury w suficie bardzo przydał się odkurzacz budowlany, akumulatorowy. Jak widzicie, jest lekki, łatwy do przenoszenia. Cyprian ma go sobie na pasku i bez problemu stoi na łóżku, wierci w suficie. Odkurzacz od Hilti jest kompaktowy, przenośny, a wąż od odkurzacza rozciąga się nawet do dwóch i pół metra. Przywiesić projektor na sufit to nie jest taka łatwa sprawa. A teraz najciekawszy z mebli, przynajmniej dla mnie. Cyprian zrobił mi toaletkę. Wymyśliliśmy bardzo fajną, idealną toaletkę dla mnie, bo w życiu miałam już kilka toaletek. Myślę, że to jest co najmniej czwarta. I chciałam, żeby w moim domu już taka ostateczna toaletka była po prostu idealna. Żeby w końcu wszystko pomieściła, no żeby była taka, jaka jest. Na początek pojechaliśmy kupić dwie szafki z wieloma szufladami, lustro, żarówki, takie trzy systemy do żarówek. No i później już była robota Cypriana, bo musiał dociąć blat. Trochę to trwało, bo trzeba było i skręcić te szuflady i później ten blat dociąć. Ten film powstał we współpracy z marką Hilti i tutaj widzicie właśnie akumulatorową pilarkę do drewna, głębokość precyzyjnego cięcia do siedemdziesięciu milimetrów, można ciąć pod kątem czterdzieści pięć stopni. W połączeniu z szyną prowadzącą mamy idealne cięcie. Tutaj widzicie, jak Cyprian łączy tą szynę. Technologia akumulatorów Nuron w połączeniu z silnikiem bezszczotkowym oferuje bardzo długi czas pracy. Z tego co wiem, Cyprian mówił, że bardzo dobrze mu się pracowało i mam nadzieję, że wykona jeszcze więcej mebli dla mnie. I teraz malujemy na biało, bo wymarzyłam sobie, żeby toaletka była cała biała.
Cyprian jeszcze wierci dziury, żeby wszystko się trzymało i wkręca żarówki. A ja Wam powiem, bo już użytkowałam tą toaletkę, że naprawdę dobrze siebie widzieć. <laughs> Bardzo dobrze siebie widać, wręcz zdziwiłam się, jak wyglądam. No po prostu te żarówki, ta moc, to oświetlenie pokazuje każdy szczegół Twojej twarzy. Ale jeśli chodzi o sam mebel, to tak prezentuje się efekt końcowy. No ja jestem zakochana. Dawajcie znać w komentarzu koniecznie, jak Wam się podoba toaletka. A tutaj pomysł Cypriana, aby zrobić nowy parapet ze sklejki, żeby był po prostu taki duży. No jak widzicie, on nawet trochę robi półkę od strony jego łóżka. Nie ukrywam, że mi się bardzo, bardzo podoba. Wymieniliśmy dywan, mieliśmy taki naprawdę kolorowy dywan i postanowiliśmy wziąć taki okrągły, w rozmiarze dwieście średnicy to koło, taki beżowy. No jak widzicie, ten dywan kosztował dwieście złotych, także szok. I macie efekt końcowy przed i po. Jeszcze są takie smaczki, zaraz Wam pokażę, że pod łóżkiem jest L E D, L E D na pilota kolorowy i można w nocy naprawdę fajnie podświetlić sobie na różne kolory łóżko. Tutaj nasz widok z okna na ogród. Tak prezentuje się toaletka już używana przeze mnie. I oczywiście projektor. No projektor to jest bajer, oglądanie filmów jest jak, jak w kinie. Tutaj widzicie moc tego L E D a. A tutaj zwierzaki, czyli Ryszarda, Nukę, Mercy, wszystkie, <laughs> wszystkie zwierzęta z domu.
Dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Było bardzo dużo roboty z tym remontem i mam nadzieję, że docenicie to, jak to wyszło. Była z wami Zuzia, pa!